Cześć dzieci, dzisiaj zrobimy taki dowód geometryczny. Mamy trapez wpisany mamy okrąg wpisany w trapez równoramienny i mamy udowodnić taką oto równość. No dobra, no to od czego zacznijmy? Zacznijmy od tego, że długość BC, przez to, że to jest trapez równoramienny, ma długość, jest równa sumie długości podstawy dolnej oraz górnej, czyli krótszej, dłuższej, podzielonej przez 2. No i może szybko sobie to udowodnimy. A w tym celu pokażę tylko to. Skorzystamy z tego wzoru, który mówi, że jak mamy okrąg i mamy dwa punkty styczne do tego okręgu, no to ich długości są sobie równe. Oczywiście, jeżeli się przecinają w jednym punkcie. Ok. Zauważmy, że dokładnie taką samą sytuację mamy tutaj. Te dwie proste, prosta BC oraz prosta DC, przecinają się właśnie w punkcie D. Tu jest punkt styku, wiem, że mi nie wyszedł. I tutaj też jest punkt styczności, czyli tu jest ten kąt prosty. Tutaj jakbyśmy sobie poprowadzili promień, czego nie będę robił, żeby nie zamazywać rysunku, no to też będzie właśnie kąt prosty. Czyli, no dobra, dla ustalenia uwagi nazwę sobie cały ten bok bokiem A, a ten bok bokiem B. Prawda? Więc wiemy, że no, specjalnie narysowałem tę wysokość tego trapezu właśnie po środku, żeby tu była długość B drugich. O Jezu, no co marzy ten rysunek. Tu będzie długość B drugich, natomiast tu będzie długość A drugich. No i jak powiedziałem przed chwilą, no to tutaj mamy też A drugich, zgodnie z tamtym wzorem. Natomiast tutaj przy tym małym trójkąciku, tutaj może damy czerwony jakiś taki, o. Jeżeli chodzi o ten trójkącik, no dobra, wziąłem fajny kolor. Może wezmę żółty, o. Jeżeli chodzi o ten trójkącik, będziemy mieć tę samą sytuację. Czyli no one znowu się będą, te proste AB oraz prosta CB będą się znowu przecinać w punkcie, tym razem w punkcie B, więc ten odcinek będzie równy temu odcinkowi. No to wiemy, że ten odcinek jest równy B drugich, tak jak tutaj powiedzieliśmy wcześniej, no bo tak, no bo właśnie w tym punkcie będzie kąt prosty właśnie promienia do podstawy. No i tutaj ponownie jakbyśmy sobie poprowadzili, to właściwie to będzie nawet odległość wspólna, w sensie odcinek wspólny obu tych figur, które tutaj powstaną, więc tutaj będzie B drugich i tutaj także będzie B drugich. No, czyli jeżeli byśmy sobie Jeżeli byśmy sobie chcieli obliczyć długość CB, no to widzimy, że to będzie właśnie A drugich oraz B drugich. Czyli właśnie nasze AB, no to już może tutaj tak napiszę, że to jest równe. No i mamy udowodnioną tę równość. Ok, a teraz jak to udowodnić, że ta równość jest prawdziwa? No to na przykład można by było zrobić coś takiego. Tutaj mamy jakiś odcinek x, a tu będziemy mieć jakiś odcinek y. No i stwierdzenia Pitagorasa. Jeszcze sobie zaznaczymy, że... No dobra, no to już nie będę faktycznie dodawał dodatkowych oznaczeń. Dobra, no to mamy tak, stwierdzenie Pitagorasa. Y kwadrat dodać x kwadrat, no to to jest BC kwadrat. Zgadza się? Zgadza się. No dobra, no i sobie teraz to porozbijamy. BC kwadrat, no to będzie dokładnie to, co tutaj napisałem, czyli a plus b drugich do kwadratu. Y kwadrat, to może tutaj y kwadrat, no to będzie 2r do kwadratu. Dlaczego 2r? No bo skoro to jest okrąg, no to promień, no to średnica będzie równa właśnie 2r. Ok, a średnica będzie w tym przypadku wysokością tego trapezu, dlatego że jest to trapez równoramienny, a ten okrąg jest w niego wpisany. Dobra, i co dalej? I jeszcze x zostaje nam do policzenia, no i tutaj będzie najwięcej zabawy. No a tu już powiedzieliśmy przed chwilą, że to jest, że skoro ta długość od tego punktu do tego punktu jest równa a drugich, natomiast tutaj, jak sobie zaznaczyliśmy, to ta długość jest równa b drugich, no to jakbyśmy sobie ją zrzutowali na dół, w sensie z górnej podstawy na dolną podstawę, to zauważymy, że x będzie w naszym przypadku równy a drugich minus b drugich. No, ponieważ rzutujemy sobie jakby to na dolną podstawę, cały ten odcinek to jest a drugich, a interesuje nas tylko ta część. No dobra, potrzebujemy tego w kwadracie, więc tu też sobie napiszemy kwadrat. No dobra, no to podstawiamy, no i mamy y kwadrat, no to to będzie 4 r kwadrat. No i sobie już tego x przerzucimy na drugą stronę, no to będziemy mieć a plus b przez 2 do kwadratu odjąć, no i teraz to wyrażenie, czyli napiszę na jednej kresce ułamkowej w ten sposób. No i teraz tak, mianownik jest wspólny, to już sobie go skwadracę i wstawię w mianownik, tam gdzie powinien być. No i teraz wzór skróconego mnożenia na kwadrat sumy, no to pierwszy człon a kwadrat, dodać Mieszany człon, jakby dwa mieszane człony, dodać b kwadrat, odjąć, no i to samo. Odjąć a kwadrat, już zmieniam znak, pamiętam o tym. I teraz powinien być minus, ale jest jeszcze minus przed całością, więc jest znowu zmiana znaku. Dodać 2ab. No i jeszcze znowu zmiana znaku b, minus b kwadrat. No bo powinien być normalnie b kwadrat, ale jest minus. Czyli widzimy, że to i to nam się skraca, to i to nam się skraca. Ostatecznie dostajemy 4ab przez 4, czyli po prostu ab. Gdzie a było naszym bokiem DC, a b było naszym bokiem AB. Że poprawię to B. No, czyli ostatecznie mamy 4r kwadrat równa się DC razy AB, co kończy dowód.